No i co, kochani? Pęka nam powoli banieczka, kurwa. Ten balonik na rynku nieruchomości w Polsce, kurwa. Zwłaszcza na mieszkankach. Działeczki już też, kurwa, lecą. Na rynku wtórnym, kurwa, już niektórzy przebierają nóżkami, kurwa. I ceny, kurwa, od tych ofertowych transakcyjne są dużo niższe, kurwa. Deweloperzy jeszcze się trzymają, no bo oni się nachapali, kurwa, za nasze, plus te państwowe durne programy, to mają jeszcze, kurwa, kasę pełną, ale to jest, kurwa, kwestia czasu, kurwa. Aż po, po, popuszczą, już rozdają garaże, kurwa, już to. Skończy się. Co wy żeście, kurwa, myśleli? Wszyscy się, kurwa, rzucili i że to będzie działać, kurwa? Każdy frajer potrafi kupić mieszkanie, ale to nie sztuka. Kupowanie mieszkań na wynajem już, kurwa, nie ma żadnego, kurwa, sensu praktycznie ekonomicznego. To tylko tyle, żeby w coś wrzucić, jak się nie ma, nie ma pomysłu. No idą, kurwa, trudne czasy, no słuchajcie. No w Europie Zachodniej, jak duże fundusze wyciągają półtora procenta rocznie z takich inwestycji nieruchomości, półtora, dwa procent to jest, kurwa, dobrze, powyżej inflacji. A często tak nie jest. I to nie jest, kurwa, tak, jak nam się przyjęło, że na nieruchomościach to się, kurwa, tylko zarabia. Owszem, teoretycznie w dłuższym terminie kilkudziesięciu lat e, idzie to wyżej, ale są okresy e, kilkuletnie czy nawet dekady, gdzie nieruchomości, kurwa, spadają ceny. I nie, popatrzcie, co się dzieje, kurwa, na rynku amerykańskim, jeżeli chodzi o biurowce. Tam potrafiły inwestycje duże fundusze umoczyć, kupowały, kurwa, biurowiec za sto osiemdziesiąt milionów dolarów, a kurwa później po piętnastu latach sprzedawali ledwo za dwadzieścia milionów dolarów, bo kurwa po pandemii się wszystko rozjebało. Ludzie przestali do biur przychodzić i pustostany są. I słuchajcie, no, u nas też będzie kibel, tylko nie wiemy, jak szybko to pójdzie. No. A co się w Niemczech, kurwa, stało? Ile, o ile procent, to jest dwadzieścia pięć procent, gdzieś trzydzieści nawet w Berlinie mieszkania spadły w zeszłym roku, kurwa. Słuchajcie, wszystko jest, kurwa, możliwe. A zobaczycie, co się będzie działo, bo to musi być, kurwa, to pójdzie później lawina. Jak się w dupą ludziom zacznie palić, co wpłacali, kurwa, te wpłaty do deweloperów dziesięć do dwudziestu procent, a później będzie trzeba po tych chorych cenach i będą sprzedawali to wszystko, kurwa. Będą jaja, kurwa. Ja tylko czekam, kurwa, bo będę odbierał, kurwa, parę półek niżej. Dziękuję bardzo.